Tak, no to chyba pan zapomniał, że został zmieniony plan. I w planie już tych zapisów dotyczących sylwety nie ma, jest tylko zapis dotyczący wysokości i w tym zakresie ta, ten projekt jest sprzeczny z planem. Zresztą te budynki, które obok stoją, też są sprzeczne z planem. Ale to jest może inne zagadnienie.
No to nie jest inne, panie dyrektorze. Dobrze pan mówi.
Panie radny, bardzo proszę.
Panie dyrektorze, a jeśli a, chce pan wypowiadać swoje prywatne poglądy, to proszę to zrobić poza a, sesją. Zadałem panu pytanie. Jeśli do tego nie może się pan odnieść, to odbieram panu głos. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. W takim razie myślę, że możemy przejść do głosowania. A jeszcze pan radny Broj. Bardzo proszę.
Panie
Panie Przewodniczący, no właśnie widzieliśmy piękną, e, piękne zamknięcie ust pana przez pana prezydenta dyrektorowi, który ma, to, to jest niesamowite, no to powinno przejść do historii chyba tego miasta, który ma wiedzę na temat tego, jak się planuje, co się planowało, jak wyglądają plany zagospodarowania w tym miejscu i tak dalej.
Dziękuję, panie dyrektorze.
No panie prezydencie, dlaczego pan zabiera dyrektorowi możliwość wypowiedzenia się właśnie na ten temat?